Projekt ma służyć temu, by miasto, jego instytucje, organizacje pozarządowe, nawet organizacje nieformalne jak najlepiej służyły właśnie sprawie otwartości, były bardziej otwarte i lepiej służyli, służyły także tym mieszkańcom, którzy na przykład przybyli do Krakowa niedawno. Pomagały im się integrować, odnaleźć, współpracować, też stwarzały okazję, by wnieśli do naszej społeczności to, co mają najlepszego i najciekawszego.